Cześć, dzień dobry, Wasz Soul Voice z tej strony. Witam w drugim odcinku. W tym odcinku rozmawiam dalej na temat przedwczesnego wytrysku. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam Was bardzo serdecznie do odsłuchania pierwszej części oraz tej części i też kolejnych, które mam nadzieję nagram, bo chciałabym troszeczkę porozmawiać na ten temat. W pierwszej części skończyliśmy na tak zwanych chyba traumach. Przyczyną szybkiej ejakulacji mówiłam, że mogą być takie traumatyczne doświadczenia seksualne z przeszłości, które mogą mieć bardzo duże znaczenie u mężczyzn, którzy mają problem właśnie z przedwczesnym wytryskiem. I tutaj należy się, moi panowie, nad tym czasami zastanowić, pogodzić się po prostu z tym, co było i zacząć żyć przyszłością i teraźniejszością. Nie żyć dalej przeszłością. Wielu z Was, przede wszystkim te osoby, które właśnie mają problem z przedwczesnym wytryskiem, przynajmniej u moich znajomych, więc mogę to powiedzieć tak jakby z doświadczenia, nie mojego, ale przekazanego mi akurat przez te osoby, że zgadza się, że moja teoria mówiąca o tym, że jeśli wydarzyło się coś strasznego w przeszłości, traumatycznego, jakieś niemiłe związanie, zadanie chciałam powiedzieć, jakaś niemiła sytuacja, może tak to ujmę, w momencie stosunku, czy też odbywania stosunku seksualnego z jakąś tam kobietą i ona utkwiła Wam w Waszej pamięci, czyli ta kobieta po prostu nie potraktowała Was tak jak trzeba, albo po prostu nie zdawała sobie nawet z tego sprawy i powiedziała kilka słów za dużo, a Wy macie ego, o którym wspomniałam również w pierwszej części, to niestety to Wasze ego nie pozwoli Wam jej tego wybaczyć. A co za tym idzie? Jeśli nie wybaczycie swojej ex, czy tam komukolwiek, czy też chwilowej, jednodniowej, czy jednonocnej partnerce, z którą Wam coś nie wyszło w łóżku, to niestety będzie się to za Wami ciągnęło przez całe życie. Więc jeśli mogłabym coś doradzić tak zupełnie od siebie, to drodzy panowie, czasami jest to naprawdę główny problem tej przyczyny. I nieraz nawet sobie nie wyobrażacie. Wystarczy wybaczyć tej osobie to, co Wam powiedziała, w jaki sposób Was uraziła, w jaki sposób Was potraktowała podczas tego spotkania, czy też podczas tego stosunku płciowego. Słuchajcie, i naprawdę wszystko potrafi odpuścić. Mam przykład mojego kolegi, który powiedział, że mam rację. W jego przypadku tak było. Wiele lat miał problem z przedwczesnym wytryskiem. Nie mógł sobie z tym poradzić. Rozmawiał z wieloma lekarzami, psychologami, z osobami i któregoś dnia po prostu zwierzył mi się ze swojego problemu. A że ja lubię rozwiązywać ludzkie problemy i wydaje mi się czasem, że mam jakiś ku temu dar, To po prostu stwierdziłam, że właśnie jest to związane z tym faktem. No i słuchajcie, było ciężko, ale jak zrozumiał, <laughs> wybaczył tej osobie, spokojnie, pomału wszystko zaczęło wracać do normy. I słuchajcie, przedwczesny wytrysk zdarza się u niego tylko czasami, a naprawdę miał z tym duży problem i po prostu nawet miał depresję. I ja się naprawdę nie dziwię, ponieważ każdy problem dla każdego człowieka jest dla niego najważniejszy. Dla kogoś jest akurat ten problem ważny, dla kogoś będzie ważny inny problem. Ale wracając, słuchajcie, do tematu, dlatego bardzo Was proszę, odpuśćcie stare, jakby to ująć, problemy. Wyrzućcie je z siebie. Powiedzcie po prostu do wszechświata, nie wiem, do Boga, jeśli wierzycie w Boga, że po prostu zamykacie rozdział swojego życia, zamykacie tamten moment, który się Wam przydarzył. Usiądźcie spokojnie, odstresujcie się, przypomnijcie sobie ten moment, dokładnie usłyszcie nawet słowa, które zostały wypowiedziane przez osoby, które Wam dokuczyły, sprawiły Wam ból i wypuśćcie to z siebie, wyrzućcie, no nie wiem, jak mam to ująć. Poczujcie ten ból i wyrzućcie. I jeżeli Wam się to uda, jestem pewna, że to naprawdę będzie duży krok do przodu, jeśli chodzi o tą kwestię. A oczywiście można będzie jeszcze również w inny sposób pomóc sobie, o czym jeszcze Wam oczywiście opowiem. Ale okej, więc pamiętajcie, przede wszystkim musicie wybaczyć. Wybaczyć tym ludziom, tym kobietom, że po prostu was, no mówiąc krótko, psychicznie skrzywdziły. A wy pod wpływem emocji oraz waszego wysokiego ego wzięliście sobie to tak mocno do serca, że po prostu wasza podświadomość zakodowała ten fakt. A jak go zakodowała, to z tego faktu powstała blokada. Powstała blokada, którą macie do dzisiejszego dnia. Więc jeśli to zrozumiecie i przyjmiecie tą teorię z uśmiechem, pogodą ducha i postaracie się wyrzucić z siebie to, co było, zacząć żyć nowym i wyobrażać sobie zupełnie inną, pozytywną sytuację na przekór, to naprawdę wszystko może się zmienić. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym Wam dodać też tak zupełnie od siebie, może nie tylko naukowo, ale co mogłoby jeszcze pomóc przy tym problemie przedwczesnego tak zwanego wytrysku? Wasza stabilna równowaga psychologiczna, wasza psychika. Więc musicie się po prostu odstresować. Macie już ten problem, więc go macie. Więc może to zabrzmi dziwne, ale pokochajcie swój problem. Ja wiem, że teraz mogę się wydać śmieszna, ale nie ma problemu. Oceniajcie jak chcecie, a zresztą najlepiej w ogóle nikogo nie oceniać. Okej, po prostu, kochani, postarajcie się go zrozumieć.
I postarajcie się poszukać, czy też zadać sobie pytanie waszej duszy, skąd się mógł wziąć ten problem. I możecie nawet usłyszeć taki jakiś wewnętrzny głos. Może wam się przypomnieć właśnie zdarzenia. Możecie mieć wizję, w której właśnie zobaczycie to, co się po prostu kiedyś stało i po prostu się w waszym ciele zakodowało. No cóż, zrymowało się, ale nie o to chodziło. I w tym przypadku naprawdę, jeśli będziecie tego świadomi, jak będziecie mieli już taką świadomość, to nawet sama ta świadomość Wam pomoże zwyciężyć, czy też przezwyciężyć ten problem w bardzo dużym stopniu. To tak po prostu na marginesie. I wystarczy czasami, słuchajcie, zamienić wydarzenia. O co chodzi z tą zamianą wydarzeń? Po prostu trzeba się skupić, wyrzucić stare wydarzenie, które było złe, niepotrzebne, niekorzystne, które Wam uwłoczyło, które sprawiło Wam ból, a zastąpić to wydarzenie, nawet z tą osobą, jeśli jesteście silni psychicznie, na nowe wydarzenie. I zmiana tego wydarzenia w Waszej psychice przez tak zwaną wizualizację naprawdę może czynić czasami cuda. I kolejny przypadek mojego innego znajomego, któremu również pomogłam, był właśnie taki, że on sam zmienił cykl zdarzeń, które były we własnym umyśle w bardzo prosty sposób. Pod wpływem relaksacji, relaksu wprowadził się w stan relaksu, spokojnej, relaksacyjnej muzyki, jak miał czas w domu, i wyobraził sobie tą samą sytuację, która była przed laty i była dla niego niekorzystna, która przyczyniła się do wielu schorzeń, wielu problemów, depresji, etc. i również do przedwczesnego wytrysku, wyobraził sobie zupełnie na odwrót. Wyobraził sobie, że z tą kobietą było wszystko super, że była kochana, cudowna, że stosunek płciowy przeżyli rewelacyjnie, że miał cudowny orgazm, etc. Ale nie zrobił tego raz i na łapu capu. Po prostu poczuł to sercem. Musicie to poczuć sercem. Musicie przebaczyć tej osobie z serca, a nie po to, żeby powiedzieć przebaczam, bo Ala dała taki pomysł i wszystko będzie ok. Nie, nie będzie. Będzie ok tylko wtedy, jeżeli zrobisz to z serca, jeżeli to wypłynie z twojego wewnętrznego głosu, wewnętrznej potrzeby, z ciebie samego i wtedy naprawdę ci pomoże. Ale nic nie pomoże ci, jeśli wydukasz coś, bo ktoś ci powiedział, że tak trzeba zrobić. Ktoś ci może powiedzieć, co zrobić, ale to ty jesteś panem swojego losu i twoje serce decyduje o tym, czy dany pomysł, czy dana metoda, czy dana technika będzie dla ciebie dobra i w twoim przypadku przyniesie po prostu pozytywny rezultat. Ale słuchajcie, jest to naprawdę możliwe. Osoba ta, nie będę wymieniać nazwiska ani imienia, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, jeśli może kiedyś usłyszy akurat ten mój filmik z tym nagraniem, będzie wiedziała, o kim mówię, <laughs> bo jest to bardzo unikatowa, przesympatyczna osoba, przesympatyczny mężczyzna zresztą, no to wiadomo, nie ma co <laughs> kombinować, i który obecnie naprawdę ma w życiu dużo mniej problemów niż miał i przede wszystkim udało mu się zastopować, jeśli mogę to tak ująć, ten przedwczesny wytrysk i znaleźć właśnie tą przyczynę w dawnych wydarzeniach. I moi drodzy, on nie robił tego raz na łapu capu, tylko włożył w to serce, przetrawił to po raz kolejny, można by powiedzieć, przebolał, przepłakał, nie wiem, no nieważne, słuchajcie, przetrawił, o, może w ten sposób i stał się tak zwany cud, po prostu wszystko w jego życiu zaczęło się zmieniać i pomału, systematycznie przestał mieć problemy z przedwczesnym wytryskiem. No ale cóż, pamiętajcie, że każdy jest inny i ja nie daję nikomu gwarancji na żaden sposób czy żadną metodę, którą Wam zaproponuję podczas moich nagrań. Są to moje subiektywne odczucia z pracy z ludźmi, z wieloma ludźmi, o których po prostu chciałabym Wam opowiedzieć, ponieważ uważam, że nawet jedna osoba na milion, której pomogą moje słowa, czy też moje myśli, które wkładam w ten, a nie inny filmik, to i tak będzie fantastyczny sukces i o to chodzi, a w gruncie rzeczy ja i tak będę szczęśliwa, ponieważ mówiąc to, co mówię, daje mi to już dużą satysfakcję, że ktokolwiek z Was mnie posłucha i stwierdzi, że być może w jakimś tam przypadku mam rację. Oczywiście macie prawo się ze mną nie zgadzać, macie prawo mieć różnego rodzaju inne opinie i ja to bardzo szanuję. I również uważam, że nie każda metoda jest dobra też dla każdego, ale zawsze podkreślam, wszystko co robimy w życiu musimy zrobić z serca i przede wszystkim podstawą jest pokochać każdą chorobę i każdy problem, który mamy. Również dobrze jest porozmawiać od czasu do czasu, stojąc przed lustrem z samym sobą. Odważyć się i porozmawiać z wyższym ego. Porozmawiać z Bogiem, z Wszechświatem, w zależności w co wierzycie. Bo to naprawdę pomaga. Być może kiedyś nagram osobne nagranie na ten temat i akurat nie będzie to dotyczyło przedwczesnego wytrysku. Tutaj troszeczkę się Zagadałam, ale myślę, że może komuś z Was akurat się przyda to, o czym Wam w tym momencie opowiedziałam i może spróbujecie przekonać się na własnej skórze, czy akurat Wam pomoże. Ale uwierzcie mi, Wasza świadomość i Wasza wola i Wasza wiara w to, co robicie, czyni cuda, a te cuda są niczym innym jak tak naprawdę nauką i jest to udowodnione naukowo. Dlaczego, po co, na co. Ale okej, odbiegłam troszeczkę od tematu stricte takiego naukowego, taką moją, można powiedzieć, refleksją o tych moich znajomych, <laughs> czy też pacjentach, nieważne, ale słuchajcie, lecimy dalej. Jeszcze kilka słów na temat tych przyczyn tego wczesnego wytrysku. Przyczyny w ogóle przedwczesnego wytrysku nie zostały, tak jak już wspominałam, do końca tak jakby wyjaśnione. Wśród najczęstszych takich czynników w ogóle powodujących przedwczesny wytrysk wymienia się również przyczyny neurobiologiczne, kochani. I związane są one przede wszystkim z aktywnością tak zwanych neuroprzekaźników ośrodkowego naszego układu nerwowego. Głównie z serotoniną jest to związane. Są również czynniki psychogenne, kochani, i do tych czynników psychogennych właśnie będzie się zaliczał stres, lęk, zaburzenia waszego nastroju, zaburzenia relacji partnerskich, zaburzenia nerwicowe różnego rodzaju, dłuższa przerwa po prostu w współżyciu nawet. Są jeszcze, kochani, czynniki somatyczne, o których chyba już wspomniałam, jak zapalenie lub na przykład przerost prostaty, zaburzenia erekcji, cukrzyca i nawet, kochani, udar mózgu. Wykazano także, nie wiem czy wiecie, iż przedwczesny wytrysk może być związany z nadczynnością tarczycy. Jest to naprawdę czasem istotne i wielu panów nie zdaje sobie z tego sprawy, żeby zrobić badania na tarczycę i sprawdzić, jak to się u Was ma. Literatura w ogóle podaje również informacje na temat związku występowania przedwczesnego wytrysku ze zmniejszonym tak zwanym poziomem magnezu w nasieniu. I jest to ważne. U podłoża w ogóle pierwotnego zaburzenia przedwczesnego wytrysku główną rolę odgrywają, słuchajcie, zaburzenia neurobiologiczne. Natomiast we wtórnym, tak zwanym przedwczesnym wytrysku zwraca się, kochani, uwagę na przyczyny psychogenne z kolei. Przyczyny przedwczesnego w ogóle wytrysku nie zostały tak jakby określone, ale mniej więcej tak się je wyróżnia. Cały w ogóle czas prowadzone są, słuchajcie, jeszcze liczne badania naukowe, których zadaniem jest właśnie wyjaśnienie patomechanizmu takiego zaburzenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa, cześć!